O, cześć. Ja jutro idę do lasu, a przyszła piękna polska zima i chcę się do niej dobrze przygotować, żeby nie zmarznąć. Swój ekwipunek dzielę na trzy kategorie. Na coś ciepłego, czyli m.in. na taki wełniany sweter, na coś przeciwdeszczowego, czyli schronienie i inne rzeczy, które mi służą jako ochrona przed deszczem, no i coś pysznego, czyli oczywiście pyszne jedzenie. A resztę sprzętu zobaczycie jutro, już podczas wyprawy. A teraz krótkie intro. A dzisiaj mi przyjdzie obozować w takich fajnych zimowych warunkach. Wczoraj było w nocy minus 14. Dzisiaj mam nadzieję, że będzie podobna pogoda. Przed chwilą podniosła się mgła, więc też troszeczkę się ociepliło, wyszło trochę słońce, bo tutaj to wszystko było tak zamglone, że prawie nie było widać nic na 20 metrów. No i też mgła powoduje to, że ta temperatura odczuwalna jest o wiele niższa niż normalnie termometr wskazuje. Ja dzisiaj też wziąłem ze sobą termometr, żeby pokazać, jak działa piec w namiocie, więc dzisiaj naprawdę fajny test nie tylko pieca, ale też paru innych rzeczy, a to za chwilę wam to pokażę. A jedną z rzeczy, które dzisiaj testuję, są właśnie te buty, które tutaj widzicie. Firma Graf Outdoor wysłała mi te buty. One mają znaczenie, że są wodoodporne. Ja mam tutaj tak podwójną skarpetę wełnianą, moje białe skarpety z grubej włóczki wełnianej. No i też drugie, cieńsze skarpety, żeby to tarcie przenieść ze stopy na skarpetki. Bo między jedną a drugą skarpetką występuje tarcie i wtedy stopy są w całkiem dobrej kondycji. Tutaj fajne miejsce, płasko, zaraz przy wodzie, ale tutaj widać dziki sobie buszują. Dziczkom nie będę przeszkadzał. I trzeba szanować swoje miejsce. W lesie jesteśmy tylko gośćmi, to nie jest nasz dom. O, tutaj pewnie sobie szukały jakiegoś pożywienia, korzonuszki i jakieś inne przysmaki dzikowe. Okej. Jest naprawdę stromo.
Okej. Stromo. Plecak już zostawiłem tam w miejscu, gdzie będę rozbijał obóz, ale tak idę się przejść tutaj po tej okolicy, którą dosyć dobrze znam. Ale już niestety nie poznaję jej, bo wszędzie, wszędzie tu były takie wysokie sosny, a teraz już wszystko jest wycięte. Za każdym razem, jak idę do lasu, to jestem przerażony tym, ile znika tych lasów, takich naprawdę już starych, w których zwykle obozowałem i po prostu no, to jest coś smutnego. Straszny widok to jest. Wiem, że niby to są już lasy, które tam powinny, już były przeznaczone do wycinki, bo osiągnęły odpowiedni wiek do wycinki, no ale serce boli, jak znikają miejsca, w których lubiłem naprawdę przebywać, a tutaj już teraz się robi pustka. Co prawda są posadzone nowe lasy, ale zanim odrosną, no to minie, to już chyba nie za mojego życia. Na pewno nie. No i co, wcale nie trzeba jechać w góry, żeby przeżyć taką fajną przygodę na takich stromych zboczach. Kaszuby są na tyle zróżnicowane, jeśli chodzi o teren, że tutaj mam do wyboru naprawdę każdy rodzaj terenu. No i teraz wystarczy, że znajdę jakieś w miarę płaskie miejsce, żeby rozbić sobie tipi. No i została najprzyjemniejsza część obozowania, czyli oczywiście obiad, kolacja i chill out. Po prostu chill out. To jest to, co najbardziej lubię w leśnym obozowaniu. Tutaj człowiek odpoczywa psychicznie i ładuje energię na kolejne tygodnie w pracy. Ja polecam tą formę wypoczynku każdemu, kto jest zmęczony codziennością, bo kontakt z naturą to naprawdę ładuje akumulatory i setki ludzi w Polsce może podpisać się pod tymi słowami, że taka forma aktywności to jest najlepsze, co odkryli w ostatnich latach. Nie trzeba wyjeżdżać daleko z domu, żeby przebywać w naturze, w pięknych warunkach, bo są naprawdę dosłownie za rogiem. Wyjeżdżasz ze swojego miasta, idziesz do lasu, znajdujesz jakiś skrawek ziemi, który jest dla ciebie w jakiś sposób wyjątkowy i po prostu tam przebywasz.
Polecam każdemu, jeżeli jesteś zmęczony codziennością, idź do lasu, odpocznij. Jakby się zrobiło zimniej, to jest zawsze, przynajmniej prawie zawsze, bawełniany anorak. O. Tipi już mogliście zobaczyć na jednym z moich filmów, który nosi tytuł Najtańszy ogrzewany namiot tipi za 300 zł. Ja go w najniższej cenie znalazłem za 293 zł na promocji na AliExpress. Samo to waży 980 gramów, więc to jest naprawdę super wynik, jeśli chodzi o namiot czy tam jakieś takie schronienie zamknięte. Nawet niektóre tarpy ważą więcej, więc to jest naprawdę fajna sprawa, jeżeli szukasz czegoś takiego. To jest tipi dwuosobowe, ale dwie mniejsze osoby się w tym zmieszczą, nie więcej. Domyślacie się, że tutaj będę spał, ale to igliwie jest lekko mokre. Tam już jest taki zwalony świerk, jeden dosyć duży. On już jakiś czas leży i tutaj już jest od tej wody, tej wilgoci oszroniony, ale w momencie, kiedy rozpalę w piecu, to momentalnie wszystko tutaj zniknie w tym tipi, więc tak naprawdę nie muszę aż tak dokładnie sprzątać, bo to i tak się roztopi. Ale ten pierwszy moment, na którym położę skórę renifera, no to chcę, żeby tutaj w tym miejscu, akurat gdzie będę miał ciało, to żeby tam jeszcze była jakaś dodatkowa izolacja od samej ziemi, żeby na tym bardzo zimnym nie leżeć i żeby skóra też mi nie namokła po tej jednej nocy.
Mówi się, że drewno grzeje dwa razy i to jest święta prawda. Jak widzicie, czapkę już też zmieniłem na cieplejszą, znaczy, że jest coraz zimniej. Na moje oko już jest około minus 6, minus 7. Mam tu już na parę godzin palenia drewna. Daję ciepełkiem. Teraz najprzyjemniejsza część czekania, aż się woda zagotuje. Zrobię sobie albo kawę, albo herbatę. Tutaj mi się konserwa podgrzewa. Nie wiem, czy to słychać, ale cudownie słychać ten strumień, tą rzekę właściwie, tą, która tutaj przepływa. To jest taki dźwięk, który już w tym momencie mnie usypia. Jest godzina dopiero za dwie siedemnasta, więc zima to jest ten czas, kiedy można i szybciej spać bez wyrzutów sumienia, jeżeli cię coś ulula, tak jak tutaj ten dźwięk tego strumienia. Jak sobie zrobię kawę, to doleję trochę jeszcze więcej wody. Mam tutaj rzeczy ze sobą, żeby zrobić sobie rosół, taki rozgrzewający, więc zaraz będę wrzucał mięso. Mam pokrojone warzywa, więc tylko wrzucam i czekam, aż się zagotuje i to się będzie tutaj pyrkać parę godzin, mam nadzieję. W międzyczasie sobie zjem konserwę, więc na pewno nie zgłodnieję w tym czasie. Coś pięknego. Już mi jest za ciepło. Muszę się rozpiąć.
Tak, coś to nie jest mój brzuch. To mam po prostu kieszeń kangurzą, która jest na tyle wielka, że kusi mnie, żeby wszystko w niej nosić. Idę w las, super robota z tym swetrem. A teraz parę słów o sprzęcie, jaki używam na tym wypadzie. Część ubrań, które mam, to jest firma Graf Outdoor. Dostałem od nich paczkę ciuchów, żeby przetestować. I o spodniach już chyba mówiłem, że to są chyba najwygodniejsze spodnie, jakie miałem do outdooru. Nie wiem, co u nich jest tak uszyte fajnie, że one mi tak leżą na moim tyłku wielkim. Dzisiaj też mówiłem wam, że o butach, że ja pierwszy raz testuję w normalnych warunkach takich outdoorowych. No i jak na razie się spisują w porządku. Podeszwa co prawda nie jest wibramowa, tylko po prostu jest gumowa jakaś tam, ale nie jest jakaś tam super śliska, więc tutaj na tym stromym zboczu nadałem radę zejść normalnie. Troszkę się tam bałem na początku, myślałem, że są bardziej śliskie, ale jest naprawdę okej. Na razie nie przemokły, więc to, że tam mają napisane, że jest waterproof, to może faktycznie się okazać, że jest prawdą. A co dalej będzie, to zobaczymy. Jak na razie bardzo dobrze. Teraz to pokażę, bo wcześniej tego nie było widać, ale tyle jest stopni w tym tipi, jak pali się w piecu. Temperatura pieca. Gdzie tutaj nie wycelowałem? O. Tyle jest na piecu, a tyle jest w powietrzu. O, nawet więcej. Jak do góry skieruję, to wiadomo, że tam jest całe ciepłe powietrze idzie. Więc tyle jest, taka jest temperatura przy wierzchołku tego tipi. No może nie do końca przy wierzchołku, bo nie celuję całkiem do góry, żeby było widać ile stopni. A im niżej schodzę, to jest tyle na mojej wysokości. 22-23 stopnie, nawet za ciepło trochę.
Don't stay awake for too long, don't go to bed. I make the cup of coffee for your head. I'll get you up and going out of the bed. And I promise that one day I feel fine. And I promise that one day you feel alright. And I make the cup of coffee with the right amount of sugar, how you like it. And I make the cup of coffee with the right amount of sugar, how you like it. How you like it.
Poranek przywitał mnie bardzo gęstą mgłą. Też nic nie było prawie widać. Liczyłem na to, że zobaczę piękny pomarańczowy albo chociaż zimno-różowy wschód słońca. A tutaj było dokładnie tak jak wczoraj, czyli 20 metrów widoczności i szum tej rzeki. Coś pięknego. Jeśli chodzi o temperaturę, to w tym momencie jest -3, więc liczyłem na to, że będzie koło dyszki, ale w nocy było 7. Teraz się ociepliło i już niestety te fajne mrozy, które chciałem, żeby w lesie spędzić, to już chyba przeminęły, więc zobaczymy. Zawsze mi brakowało termometra na moich wyprawach. No i teraz sobie kupiłem taki za 7 zł. Z tego co widzę, pokazuje bardzo dobrze jak na razie.
No a jeśli chodzi o jakieś techniczne szczegóły mojego dzisiaj spania, to ten koc to jest koc wełniany, idę w las i skóra renifera jako karimata. Jest to całkiem wygodne rozwiązanie. Cięższe od karimaty, cięższe od materaca, ale klimat jest niezapomniany. Śpisz na czymś mega naturalnym i miękkim i przyjemnym bardzo w dotyku. Jak widać, pomimo tego, że ja tą skórę mam 2 lata, wcale tak dużo tego włosia nie wychodzi i mam nadzieję, że jeszcze parę lat to mi posłuży za moje posłanie. No i oczywiście pod spodem obowiązkowo świerkowe gałązki, żeby jeszcze dodatkowa od ziemi izolacja była i żeby się stworzyła sprężyna naturalna pod spodem. Spało się całkiem przyjemnie, więc to zdaje egzamin w 100%. Przewaga piły ramowej nad tymi rozkładanymi silki jest taka, że bardzo ciężko jest ją złamać. Dwie strony trzymają naprawdę mocno. No, woda ma 2 stopnie. Że nie jest źle.
Siedzę sobie w skarpetkach. Tutaj piecyk pięknie grzeje, ręcznik się suszy, a ja jestem zadowolony, bo wykonałem w 100% swój plan, który wczoraj myślałem, że się nie uda, ale dzisiaj przez chwilę wyszło słońce i stwierdziłem, że to jest znak, że ja muszę to zrobić po prostu i jestem mega zadowolony, bo teraz czuję taki niesamowity przypływ energii i ciepła, niekoniecznie od pieca, że to było warte tego, żeby rozgrzać się i wejść do tej wody na te parę minut. Naprawdę polecam wszystkim. To jest cudowna sprawa. Hashtag morsowałem. A w piecu pali się nieprzerwanie od wczoraj. W związku z tym, że ja mam koc do spania, to dbałem o to, żeby w piecu po prostu nie wygasło. No i jak widać, tu się nic nie dzieje. To jest już prawie 24 godziny to już będzie, kiedy pali się w tym piecu. Też żadnych czujników czadu, nic takiego nie używam, bo tak jak widzicie, no tam jest gdzie to powietrze być dostarczane, więc tutaj na pewno się nie uduszę w czymś takim. To jest raczej pewne. Kolejny dzień zaczyna się kończyć, więc na mnie też już czas, żeby pakować się i wracać do domu. Czasami wystarczy jedna noc, żeby w pełni nacieszyć się tym, co tutaj mamy, jeszcze niewyciętego w Polsce. Każdy może z tego skorzystać, niezależnie od tego, czy posługuje się drogim sprzętem, czy też tanim sprzętem, to nie ma żadnego znaczenia. Więc jeżeli masz sprzęt za 300 zł i boisz się iść do lasu, bo będziesz myślał, że ktoś cię wyśmieje, no to nie, nasze środowisko bushcraftowe wcale takie nie jest, jakby się mogło wydawać. Niektórzy są gadżeciarzami, niektórzy nie są, ale jeśli masz okazję skorzystać na przykład ze zlotu, który będziemy organizować w marcu, to wpadaj śmiało, bo to jest naprawdę fajna okazja, żeby przede wszystkim poznać fajnych ludzi, ale też żeby zobaczyć nowy sprzęt, bo zaplanowaliśmy, że będziemy mieli dużo straganów, jeśli chodzi o firmy outdoorowe i nie tylko. Więc to też jest fajna okazja, żeby pomacać, podotykać, posprawdzać, przymierzyć nawet sprzęt, który być może masz w planach swoich zakupowych. Marzec, 24, 26, Wojkowice. Ja zabieram się do pakowania. Trochę tego mam, więc troszkę mi to zajmie. No a słońce już powoli się chowa tam za tymi pagórkami, więc też ja mam dosyć mocno ograniczony czas. Jest 14:20, a za godzinę już będzie tutaj ciemno. Ciemnawo.